Oła. Dobra, let's go. Siema X-Cyber, siema. Dobra, let's go. Let's go. Co? Siema Kasper. Siema, siema. Dobra. Zaraz wbiję na voice, git. Ja nie mogę, git. W sumie polecę tym razem do miasta, bo zwykle latałem do Kitsune. Ale dzisiaj tak wyjątkowo w sumie. Ale pierw oczywiście rzeczy ważne i ważniejsze, czyli... LOL, ej, zabiłem pierwszego gracza i to bardzo szybko. I to bardzo dziwnie.
O, nie jestem sam. A, <laughs> jak się wróciła.
No, czekaj chwilę.
Wrócił, wróciło.
Ja dzisiaj będę wychodził podczas live'a, to... A tak dwie osoby będzie na spokojnie, tak. Bo wczoraj był taki tłok.
Kurde, wywaliłem się. Kurde, znowu się wywaliłem. No zebrał itemy i sobie poszedł, kurde. Chciałem, że go jakoś wykiwam czy coś. Nie wiem po co. <clears throat> Dobra, jest dobrze. Jest bardzo dobrze nawet jak na start. O kurde. Gdzieś tu ewidentnie widziałem kroki. Ale raczej mi się nie, bo raczej mi się nie zdawało, nie wiem. Kurde, ile tu jest skrzynek, co jest? Dobra, są kroki. Co? Ej, myślałem, że to będzie pułapka, że ktoś tu będzie, ale nikogo tu nie ma. Yo, mega dobrze. To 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 minął w ogóle. Są i kroki. Gdzieś tam u góry są. Siema, mleczko, siema. <clears throat> Co się dzieje?
O kurde. Co tu się odwala? Kurde, okiwał mnie. Ja nie, ja nie, ja nie odpuszczę. Lecę po niego. Jestem z nim w furze! On nie wie! Co jest? Siema, Bartek. On nie wie, że jestem z nim w furze? Serio? On serio nie wie. Ja nie mogę. Jestem z nim w... Co jest? Chyba się skapnął. Ty, ja dalej jestem, co jest? On myśli, że ja ty chyba teraz jeszcze zostałem. Bo uciekł. Co jest? On ucieka ciągle. Ale ja mu w życiu nie odpuszczę. Kurde! Ja to zepsułem. Ja mu nie odpuszczę. Nie ma szans. Ale to teraz zepsuł. Bo spychnął mnie tu, gdzie jest sam, nie? Dobra! Kurde, ale się wstałem.
Halo? Słyszysz mnie?
Kurde, ja się wyciszyłem.
Pewnie tak.
Dobra.
O, ej, wiesz, jaki mam pomysł?
No dawaj.
Jak? Ja teraz montuję te wojny plemion,
Hmm?
tak jak pisałem, to mam pomysł, że zrobię to przedstawienie, że te plemiona to wszystko, to po tym ja powiem, zapraszamy na naszego zarąbistego gr- Discorda, na którym możecie pisać, tylko pisać.
No.
Chodzi mi o dyskusję o niczym, że możecie pisać, pisać i tak naprawdę tylko pisać, ale też możecie gadać i niedługo będą nowości, jak w ogóle się pojawią.
X D. No dobry pomysł.
No, ale wczoraj był taki tłok.
Wczoraj na tym live'ie był taki tłok, jak było pięć osób.
No. Dzisiaj akurat Kacpra, Kacpra dzisiaj na pewno nie będzie.
Trochę za dużo tutaj.
Chyba, nie wiem.
Miałem dzisiaj rano z nim nagrywać i dzwoniłem do niego. No, że on do mnie dwa razy dzwonił, później to zauważyłem, zadzwoniłem do niego i on też nie odbierał.
X D. No tak jest często akurat w tym przypadku.
Dokładnie.
Że często jak dzwoni, to akurat oddzwaniam, gdy on już nie odbiera.
Rozumiem, rozumiem. Mm. A w co będziemy najpierw grać, bo chcę sobie naszykować?
E, Ja już gram w Fortnite'a i myślę, że już zostanie na cały odcinek, na całego live'a, ale no chyba tak.
A bo Roblox się nie, nie działa.
Yy, działa, ale po prostu tak dzisiaj, tak o.
Masz, masz ochotę.
No.
Spoko. Jeszcze mam, jeszcze mam co najmniej czterdzieści minut albo pięćdziesiąt minut filmu do, do zmontowania.
U. Ja wczoraj nagrałem z Kacprem nowy film. Czy tam, no w- dzisiaj, dzisiaj, sorry. E, Dzisiaj. No i nie wiem, tak o dwunastej, jedenastej czterdzieści skończy...
O której?
dwunastej jakoś zero zero skończyliśmy nagrywać.
A. No okej, nie ma sprawy. Y, Możemy też na przykład jutro y, nagrać coś.
Więc no. No.
Zamiast tego Piggy.
Mhm.
Właśnie. Jak będzie Kacper, to możemy nawet z nim.
No to jest dobry pomysł. Możliwe, że będzie nawet. A nawet jak nie, to jutro ewentualnie, czy coś. Albo sami.
Ale co, ale co będzie?
Y, jakby był, nie wiem, Kacper dostępny, czy coś.
A, chodzi mi, okej, okej, spoko. Spoko, zobaczy się. Trzeba go z- złapać y, w swoje ramiona, jak będzie aktywny na Discordzie.
Mhm. Tak, trzeba od razu takie...
Trzeba do niego dzwonić.
Trzeba go przejąć od razu.
Ja chyba będę miał, muszę, moim, moim planem jest kupienie innego skina niż tego, co ja mam. To jest moje zadanie.
Mhm.
Idę sobie zobaczyć do sklepu czy coś. Ja bym sobie coś spory na przygodę kupił, mm, ale te, te ceny mnie przerastają.
No to, to jest wszystko serio m- za mocne. Za dużo to wszystko kosztuje. O kurde.
Tu sobie jakieś...
Okej.
O, ale ładne.
Nie w tą stronę.
No, co ty robisz?
Nie wiem, pomyliłem się.
A bo ty grasz, okej. A ty już zacząłeś live'a?
Tak.
A to nie wiedziałem, mogłeś powiedzieć.
Y, no. A, no faktycznie. A nie napisałem przypadkiem?
No pisałeś, że będziesz rozpoczynał live'a.
A, to już zacząłem. Jak coś.
Okej.
Prawie umarłem, mam dziesięć H P.
Dasz radę.
Muszę znaleźć szybko jakiś um, apteczkę czy coś i pójdę do tego typa, bo obrabowywałem sobie banki, do mnie przyszedł i mi wszystko zabrał, więc idę teraz do niego.
To wiesz co, ty mi po prostu powiedz, e, jak skończysz po prostu tą rundę i wtedy ja do ciebie dołączę.
No. Okej.
Ja nie wychodzę z rozmowy, tylko będę teraz się montował dalej ten film.
Zabiłem jakiegoś typa.
O.
A ja chyba to przejąłem w tym momencie.
To dobrze. To dobrze.
Więc pomimo, że on mi to zabrał, to dużo to nie zmieniło. Gdzie to jest?
Jak tam, jak tam idzie praca nad Aqua?
Yy, powiem tak, jest dobrze. Jest bardzo dobrze nawet.
To mam, miejmy nadzieję, że nie stanie się tak jak z Piggy.
Oby.
Jak się coś takiego stanie, to będziemy musieli znowu e, wyjąć e, wszystkie nasze komórki mózgowe, żeby zrobić coś jeszcze głupszego.
No.
No dobra.
Pamiętasz te stare czasy? To była historia, nigdy nie, tego nie zapomnę serio. No to dobrze.
O, Xcyber, miło cię widzieć.
Ciebie też.
Jak tam, jak tam? Jak tam?
Siema, Marcelin. Dobra, tu się coś dzieje, więc w sumie mogę tutaj przyjść i jeszcze bardziej coś tutaj zrobić. W dodatku, że tu jakiś typek chyba atakuje innego, ja mu pomogę.
Dwóch na jednego.
Dobra. Siema, Jay. Zrobicie piosenkę, e, zrobicie shorta z moją piosenką, please. E, mogę, dobra, mogę kiedyś użyć, ale teraz to nie najlepszy moment, ale git, tylko... Dobra, no będę mógł w skrócie kiedyś zrobić takiego shorta, jak chcesz. Jest ktoś na górze, co jest? Znaczy coś, nie ktoś.
Uuu. Dobra, muszę to wziąć. Siema, Szoko, siema. Dobra, jakoś bezpiecznie zjedźmy stąd. Tak chyba będzie najbezpieczniej.
Bardzo bezpiecznie.
Miałem dużą przerwę, git. Ja chyba nie zrobię, bo kończę z... Nie! Nie mówcie, że tracimy kolejną współpracę ze względu na to, że ktoś odchodzi. No dobra, to będzie pierwszy raz. Nie no, Marcelin, nie odchodź, spokojnie. No chyba, że tak bardzo chcesz, ale... Nie polecam. Ale... Kurde. No, no właśnie, czemu Marcelin kończysz? Bo to jest w sumie dobre pytanie, nie? Skoro...
Ale, ale co, co on napisał?
Koń... Marcelin chyba kończy z YouTube'em.
Aha, n- nie polecam.
W sensie mi...
Dasz radę, pe- dasz radę, e, nie martw się. Ja, kurde, nie wiem, co, co powiedzieć. Nie kończ z YouTube'em.
Następna...
O.
O, no tak w skrócie.
Nie kończ z YouTube'em. E, sześć lat mi coś dało. sześć lat nagrywania coś dało. Tobie też da. Tobie też. Ojej. Ech.
Dobra, rozwaleni. Co? Tu jest jeszcze więcej, co jest? <clears throat> O kurde, idealnie.
Siema hejterka R C dwa zero. Dawno mnie nie było. No trochę. Ale nie tak długo. O nie. O, ledwo. Ale ładnie, co jest? Yy, przypadkowo na nich wjechałem, jak coś. No co za... No właśnie. Oj, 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 jest tu jakiś typ. Agresywniejszy od tamtego. O nie! Co za...
To za dzban.
Pokaż mu dominację genetyczną.
Dobra, zabite.
Co X B?
Żeby pokazał mu dominację genetyczną.
No właśnie. Jakby co X B, to ja teraz montuję te wojny plemion. Jakby co, to doczekasz się za dwa dni. Jakoś.
To, to dobrze.
O, ale to było ładne. Co jest?
Do zobaczenia, Bartek. O nie. O nie. Glitched to Kacper? Co? Nie. O, ale dostał ładnie. X D. O, jak ładnie. Dzień dobry. O kurde. O kurde, jaki spamer. No dobra, trudno. Znaczy miał taki pistolet dobry, w tym sensie. Czy kiedyś Glitched przeczyta czat, czy nie?
Zaraz wbiję do Esama.
No teraz czytam. X D. Ja przez cały czas czytałem.
Yy, dobra, no to to będzie akurat już koniec live'a, bo no jak już mówiłem, to będzie taki krótki. Znaczy, nie mówiłem, ale ym, w opisie macie. Więc jeżeli live wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, dzwoneczkiem oraz łapki w górę. Y, To wszystko z mojej strony. Do zobaczenia, trzymajcie się.